Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie i dzisiaj zapraszam na haul wyprzedażowy. Dzisiaj mam dla Was haul z rzeczami nowymi i trochę tego mam, dlatego od razu przechodzę do pokazywania. Pierwszą rzeczą jest koszula, którą mam na sobie. Jest to koszula ze Stradivariusa i ja ją zamówiłam na stronie internetowej. Oczywiście będziecie mieli przebitki, żebyście mogli wszystko zobaczyć dokładnie, jak wygląda. Jest to koszula w maki, moim zdaniem bardzo ładna. Biała, w kwiatki, będzie super wyglądać do czerwonych ust. Dzisiaj mam akurat różowe, ale do czerwonych też będzie wyglądać dobrze. I ta koszula kosztowała bodajże dwadzieścia dziewięć złotych. Jeżeli jeszcze znajdę wszystkie linki, to zostawię Wam je na dole. Kolejną rzeczą ze Stradivariusa jest płaszcz. Ech, płaszcz, który niestety jest troszkę na mnie za duży, ale tak strasznie nie chcę go zwracać, bo mi się bardzo podoba, szczególnie jego kolor. Chciałam właśnie wełniany płaszcz w kolorze szarym i to takim jasnym szarym, bo miałam taki melanżowy ciemny, no ale to jednak nie było to. I znalazłam bardzo fajny taki szlafrokowy styl, tutaj wiecie, związywany paskiem. Niestety jest za długi, ma za szerokie rękawy, ogólnie jest troszkę za duży, ale ja mam zamiar go zanieść do krawcowej i mam nadzieję, że na coś z nim wyczaruję, żeby był idealny. I ten płaszcz kosztował sześćdziesiąt dziewięć złotych. Ostatnią rzeczą ze Stradivariusa jest sukienka, bordowa sukienka w kwiaty z bardzo modnym wiązaniem tutaj na dekolcie. E, moim zdaniem piękna. Jest to taki troszeczkę krój w literę A, taki rozszerzany, ale nie bardzo szeroki, także super wygląda tak zwiewnie, lekko, delikatnie, dziewczęco e, i będzie naprawdę świetna na wiosnę i na lato. E, I ta sukienka kosztowała dwadzieścia dziewięć złotych. E, I teraz przejdziemy już do Bershki i tam również zamawiałam przez internet. Pierwsza rzecz to koszulka. Bardzo chciałam coś w takim kolorze brudnego różu, pudrowego różu i stwierdziłam, że może na początek <laughs> wystarczy koszulka, więc zamówiłam sobie taki t-shirt troszeczkę dłuższy. To jest niby S K, ale on tak naprawdę to by pasował i na L-kę, może i nawet i, i na X L-kę, bo to jest taki właśnie ten styl cały oversize. I ona kosztowała hmm, chyba dziesięć złotych, więc no cena była taka bardzo atrakcyjna i taka zwyczajna, prosta, tylko z napisem takim metalicznym. E, także stwierdziłam, że na początek pudrowy róż właśnie w takiej wersji będzie najbardziej odpowiedni. E, I jeszcze jedna koszulka. E, koszulka w kolorze szarym, e, tutaj z napisem Hello. Szara, zwykła. Ona jest troszeczkę krótsza i tutaj ja już mam M-kę, e, i ta M-ka właśnie jest taka, taka troszeczkę nawet mniejsza niż ta S K tej poprzedniej koszulki. Także te rozmiary są takie, wiecie, zresztą zamawianie przez internet to zawsze jest jakieś tam ryzyko. Na szczęście jest dobra, więc ją sobie zostawiam. I ona również kosztowała niecałe dziesięć złotych.
Kolejna rzecz z, rzecz z Bershki to bluza, na którą właśnie się czaiłam i zastanawiałam się, jaki wybrać kolor, jaki wybrać krój do końca i tak nie wiedziałam, ale jak zobaczyłam ją w tej, wiecie, wyprzedażowej zakładce, to stwierdziłam, że w sumie za dwadzieścia dziewięć złotych to naprawdę warto. Jest to bluza w kolorze czarnym i ma różnego rodzaju naszywki, nawet jakieś tutaj ćwieki takie gwiazdkowe. I tutaj mamy również naszywki na dole. Z tyłu jest cała zwykła czarna i ta bluza jest ocieplana takim jakby polarkiem od środka. Także super. I tutaj mam eskę i również jest na mnie dobra. Teraz przejdziemy do sklepu Pull and Bear. Ja mam tutaj koszulkę również za dziewięć dziewięćdziesiąt, która u góry ma kwiatki i są to takie kwiatki właśnie w kolorach, które widzicie, czyli jakiś niebieski, karmelowy, biały, a na dole mamy taką beżową wstawkę i ona jest taka delikatnie przeświecająca. Więc bardzo fajna właśnie, ta bluzka moim zdaniem wygląda tak wakacyjnie. I ja stwierdziłam, że ona będzie świetnie się prezentować z moją karmelową Pauliną, więc myślę, że to będzie spoko wyglądać. Do tego zwykłe dżinsy i słuchajcie, mamy zestaw gotowy. Tutaj wzięłam sobie rozmiar M i jest na mnie dobra. Także to jest pierwsza rzecz. Kolejną rzeczą właśnie z Pull and Bear jest sukienka welurowa na szelkach. I ja nie wiem, czy ja ją będę nosić, wiecie, tak po prostu tak jak wygląda. Myślałam, żeby ją ubierać na zwykły t-shirt taki przylegający na krótki rękaw w kolorze białym. E, tutaj Wam pokażę właśnie, jak ona wygląda na tej koszuli. Może to nie jest do końca to, o czym myślałam, ale e, muszę też znaleźć jakiś fajny właśnie t-shirt biały, który by dobrze wyglądał z tą sukienką. E, I jest to mała czarna, zwykła taka welurowa, właśnie tak jak mówiłam. I takie sukienki teraz są strasznie popularne, ale też swoje kosztują, a ja tu właśnie znalazłam na wyprzedaży za dziewięć dziewięćdziesiąt. Wprawdzie była tylko S K i też nie byłam pewna, czy będzie dobra, ale jest ok, dlatego bardzo się z tego powodu cieszę, że mam właśnie taką sukienkę w takiej cenie. Nie zważając na lecące wieszaki, lecimy dalej. E, I tutaj mam spodnie z Pull and Bear również i jest ostatnia rzecz z tego sklepu, niestety. Miałam jeszcze jedne spodnie, które pokazywałam Wam w filmie z walentynek. Niestety okazały się za duże. Te są w tym samym rozmiarze i są dobre. Także no nie wiem, od czego to zależy, chyba od kroju po prostu. E, I są to boyfriendy. Boyfriendy z dziurami i bardzo mi się te dziury podobają, bo jest ich dużo, e, ale nie sprawiają też takiego wrażenia, żebyśmy nie mieli spodni, bo czasami te dziury są takie, że więcej tych dziur niż spodni samych w sobie. A tutaj właśnie są one na tyle fajnie zrobione, że jest dużo tych niteczek, które jakby łączą te dziury ze sobą i mi się to strasznie podoba. I są one w kolorze czarnym, bo ja stwierdziłam, że chyba najbezpieczniej jest kupować boyfriendy właśnie w czarnym kolorze, bo nawet jak te dziury są, jak tam e, może nam troszkę to poszerzać nogi, no to w czarnym kolorze, czy tam właśnie w jakimś ciemnym kolorze, to zawsze wygląda lepiej. E, I to, co ja lubię oczywiście, to zwyczajne kieszenie z tyłu, więc tak te spodnie wyglądają.
E, na dole mają mniej tych przetarć, tutaj mamy ich trochę więcej. E, moim zdaniem są super i słuchajcie, te spodnie kosztowały czternaście dziewięćdziesiąt. Kolejnym sklepem, w którym złożyłam ostatnio zamówienie, był sklep Mango. I tam zamówiłam sobie płaszcz na wiosnę i jest to płaszcz z takiego troszkę lejącego się materiału, e, taki lekki, fajny moim zdaniem będzie wyglądać do sukienek, ale również i do jeansów, do jakiejś koszulki. E, I wygląda on tak, jest to zwykły płaszcz, e, dłuższy, troszkę dłuższy, nie jest taki bardzo króciutki, e, i bardzo fajnie wygląda. Mega podoba mi się wykończenie przy pasku i przy rękawach, bo mamy tutaj, e, takie sprzączki. E, moim zdaniem to s-, tak stylowo wygląda i teraz, e, bardzo często możemy znaleźć właśnie tego typu wykończenia, e, przy paskach i przy różnych elementach, e, właśnie w kurtkach, więc tak to się prezentuje. E, Zresztą możecie również zobaczyć, jak ten płaszcz wygląda na mnie. I ja sobie wzięłam z, e, tego płaszczyka rozmiar S, jest w porządku. E, I kosztował on pięćdziesiąt dziewięć złotych. Teraz mam kilka rzeczy ze sklepów stacjonarnych i najpierw może outlet. Jak wiecie, ja bardzo często robię zakupy w outlecie, najczęściej, e, w outlecie na Narodowych Sił Zbrojnych, więc jeżeli szukacie fajnych rzeczy, to warto tam zajrzeć, bo często mają super promocje. I ja akurat na taką trafiłam, e, gdzie mieli bardzo dużo rzeczy, minus czterdzieści procent jeszcze od tych cen outletowych, więc mega tanie rzeczy udało mi się znaleźć. Na przykład ta koszulka kosztowała sześć złotych i jest to koszulka, e, z Reserved. E, ja wzięłam sobie rozmiar M i jest w porządku i ona ma tutaj takie rozcięcie z boku, w ogóle jest asymetryczna. Zobaczcie, może mi się uda to pokazać. O, tak wygląda. E, jest czarna, zwykła, klasyczna, naprawdę podstawa w szafie każdej kobiety. Także to jest ta koszulka. E, drugą rzeczą jest spódnica. Już Wam pokażę, jak ona wygląda. Ona również była na tej promocji. Ja ją kupiłam w Sinsayu, ale o dziwo ma ona metkę z House'a. Więc nie wiem, czy oni teraz jakoś się łączą z House'em właśnie, e, czy o co chodzi, ale właśnie znalazłam taką spódniczkę z House'a w Sinsayu. No wiecie, w outletach to różnie bywa, różne te marki się pojawiają. I jest to zwykła czarna spódnica z, e, wykończeniem takim koronkowym, co moim zdaniem bardzo fajnie wygląda. E, taka zwykła czarna spódnica pasuje do wszystkiego, zresztą same dobrze o tym wiecie. I ja za nią również dałam tylko sześć złotych, więc to jest kolejna rzecz. Em, teraz spodenki, za które chyba dałam siedem albo osiem, więc troszkę więcej, słuchajcie. E, ale są to takie shorty piżamkowe, e, w gwiazdki, takie śnieżynki, e, z kokardką tutaj i z wykończeniem koronkowym. E, bardzo mi się podobają i one również były kupione w tym Sinsayu i również jest tutaj metka z House'a. E, w ogóle jest to jakaś taka świąteczna edycja, także to są te shorty. I do tych shortów dobrałam sobie jeszcze właśnie w Reserved, również na tej promocji, taką koszulkę i stwierdziłam, że to będzie bardzo fajny komplet piżamkowy. Zobaczcie. Moim zdaniem to fajnie wygląda. I ta koszulka ma napis On a bad day there is always lipstick, <laughs> więc bardzo fajny, pozytywny napis. Jest to koszulka w takim jasnym, pudrowym różu. Ten napis jest też taki czarny, zwykły, więc myślę, że no wiecie, taka do spania bardzo fajna. Nie wiem, czy bym ją nosiła na co dzień, chociaż wiecie, no w sumie można, tak? To jest, to nie jest koszulka typowo piżamkowa, ale jakoś stwierdziłam, że będzie mi się fajnie prezentować do tych shortów. Jeżeli chodzi o sklepy stacjonarne, to jeszcze mam jedną rzecz z Reserved, ale już z takiego normalnego sklepu, ale również z wyprzedaży. Jest to koszula w kratę. Koszula w kratę, która może wygląda zwyczajnie, ale ma niezwyczajną naszywkę. Jak możecie zobaczyć, jest tutaj taka różyczka na kieszonce. Moim zdaniem bardzo fajnie to wygląda. Ja strasznie polubiłam te rzeczy z naszywkami i za tą koszulę zapłaciłam trzydzieści dziewięć złotych. Teraz pokażę Wam piżamkę ze sklepu Grubą Nicią Szyte. Mówiłam już Wam o niej w moim właśnie ostatnim vlogu. Również pokazywałam Wam, jak otwieram paczkę, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście tego filmu, to koniecznie zajrzyjcie. Będziecie mieli link na dole. I ta piżamka jest przepiękna. I musiałam po prostu Wam ją jeszcze pokazać w haulu, bo stwierdziłam, że jest warta uwagi. I jest to piżama, która składa się z bluzeczki i shortów. Jeżeli chodzi o bluzkę, to mamy tutaj taką bordową bluzkę z czarnym wykończeniem koronkowym, co naprawdę moim zdaniem super wygląda. Jest ona luźna, taka wiecie, zwiewna, fajna, wygodna i to jest ta właśnie bluzeczka z tego sklepu. I do tego są shorty w kolorze czarnym, z wykończeniem również koronkowym i z kokardką tutaj, która nawiązuje do koloru bluzki. Więc bardzo ładny zestaw, bardzo taki kobiecy, fajny do spania i równocześnie wygodny, więc jeżeli nie znacie jeszcze tej stronki, to również koniecznie musicie te, tam zajrzeć. Jak widzicie, wieszak zrobił się pusty, a to z tego względu, że mam Wam do pokazania dwie ostatnie rzeczy ubraniowe i są to rzeczy z SHEIN. Po pierwsze, mamy taką piękną kamizelkę w kolorze jasnego, takiego pudrowego różu, która jest ocieplana, bo w środku mamy misia i tutaj na zewnątrz mamy futerko. I ta kamizelka, ona chyba była w jednym rozmiarze, o ile się nie mylę, ale zaraz Wam powiem dokładnie, jeżeli znajdę, jaki to jest rozmiar. Chociaż nie, to jest S K. I ta S K jest dosyć duża, ona będzie na, tak naprawdę na rozmiar od S do L, bo ja w nią spokojnie wchodzę i całkiem fajnie wygląda. Także tak ona się prezentuje. Myślę, że na wiosnę, na takie przejście z zimy do wiosny, wiecie, kiedy ta pogoda będzie troszeczkę cieplejsza, ubrać tą kamizelkę na jakiś gruby sweter i naprawdę może to fajnie wyglądać. Więc to jest ta kamizelka. I ostatnią rzeczą ubraniową E, którą mam Wam do pokazania, jest parka. Jest to cienka parka z takiego materiału, który w dotyku troszeczkę przypomina zamsz, ale nie jest to zamsz, jest to taki troszkę cieńszy materiał. E, moim zdaniem bardzo fajna. E, mi się mega podoba, e, bo zmierzyłam ją i wydaje mi się, że na wiosnę będzie super wyglądać, szczególnie do moich szarych e, New Balance'ów, które już Wam pokazywałam w ostatnim haulu. E, I jest to parka, która ma kapturek, e, która jest ściągana w pasie. Nie, nie jest ściągana w pasie. Ściągacze ma tylko i wyłącznie na dole, e, ale tutaj ma taki mm, krój, e, że wygląda, jakby miała być ściągana w pasie, więc to da, daje nam takie złudzenie e, wytaliowania troszkę sylwetki, co jest oczywiście fajne. E, także tak ona się prezentuje. Dajcie znać koniecznie, co myślicie, a linki do tych rzeczy będziecie mieli na dole. Teraz pora na torebkę. E, torebkę z firmy, którą odkryłam niedawno i w której się szczerze zakochałam, bo jak wiecie, naprawdę uwielbiam torebki Pauliny Schedel, ale stwierdziłam, że nie mogę się ograniczać tylko do jednej marki, tylko do jednej projektantki e, i poszukałam właśnie czegoś równie pięknego, e, ale tym razem skórzanego i znalazłam torebki Fabiola. I słuchajcie, tutaj mam e, Fabioletkę bodajże e, i jest ona szara z frędzlem, czyli jest to taki styl tych torebek, który teraz bardzo często się powtarza. E, taka malutka, wiecie, na portfel, na telefon, e, po prostu taka fajna, codzienna torebka. Jeżeli oczywiście nie musicie nosić dużo rzeczy w środku. E, ma ona skórzany pasek, jest całkowicie wykonana ze skóry, a jeżeli chodzi o podszewkę w środku, to jest ona e, w kolorze bordowym. Moim zdaniem, no przepiękna torebka. Koniecznie dajcie znać, co myślicie i czy macie już torebki tej marki, bo ja, jak widzicie, jeszcze jej nie nosiłam, więc nie wiem, czy będzie mi się dobrze sprawdzać. E, na pewno dam Wam znać. E, także tak ona wygląda i ja jestem szczerze w niej zakochana. No i to by było na tyle. Koniecznie dajcie mi znać, co sądzicie o tym filmie, czy lubicie haule, czy lubicie haule mierzymy. Jeżeli tak, to oczywiście czekam na łapki do góry. Zachęcam Was, żebyście subskrybowali mój kanał, żeby być ze mną na bieżąco, żebyście żadnego filmu nie ominęli. E, tymczasem żegnam się z Wami i zapraszam do kolejnych filmów.